Siema wszystkich, witam wszystkich. Ja właśnie jestem, mam mały postój. Jedziemy na nasze miejsce. Jest, jestem umówiony. Aktualnie mam Maćka w samochodzie, ale Maciek jest głodny i kawowy, więc podjechaliśmy na stację benzynową, e, żeby sobie coś kupił. I śmigamy na miejsce, korzystamy z naszego nowego pozwolenia. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, czy w ogóle coś tam będzie. Jest trochę tego, więc mamy do wyboru do koloru. Nie ukrywam, że korci mnie, żeby mm, znowu podjechać w miejsce, w którym została zagubiona trzydzieści lat temu obrączka. Wcześniej ją szukałem, po prostu tak. Było za przyzwoleniem i świadomie szukanie zagubionego przedmiotu przy, wskazanego przez właściciela w którym miejscu, ale się nie udało. Mm, raczej została zagubiona troszkę w innym miejscu. No bo ten kwadrat, który został wskazany trzydzieści jarów, naprawdę mocno przekopałem, sprawdziłem praktycznie każdy sygnał i jej tam nie było. Więc podjedziemy, zobaczymy. Zostało nam chyba półtora hektara, ale się nie mylę, do przejścia. Miejmy nadzieję, że nam wyjdzie. Na miejscu będę się odzywał, pokażę wam co i jak, z czym w ogóle jestem. Przedstawię wam Maćka. Maćka nie wszyscy znają, praktycznie chyba nikt z was nie zna, którzy nas oglądają. Na Facebooku część osób Maćka zna z naszej grupy. Eee, przedstawię wam go. Z Maćkiem znam się parę lat, praktycznie przy mnie stawiał swoje pierwsze kroki. Ja mu podpowiadałem, jaki sprzęt kupić. Wszystko. Więc swój chłop, że tak powiem. Do usłyszonka.
Mamy tutaj Maćka. Maćka nie znacie. Znaczy niektórzy z Facebooka go znają, nie? Już na naszej grupie ładnie się przedstawił, ale ci, co oglądają nas na YouTubie i na stronie nas Maćka nie znają, nie? Maciek jest dzisiaj bardzo szczęśliwy, troszkę ma jeszcze procentów w sobie, ale, o, ale Maciek nie potrafi mi odmawiać.
Cholerę? Nie.
Jak ja Paweł oferuje, to Maciek się pakuje i jedzie.
Żonie odmówię, Pawłowi nie odmówię.
Ojeju. <laughs> No, no dobra, ale to chodzi oczywiście o kopanie, nie?
O, o kopanie, o kopanie.
No. No więc my jesteśmy na miejscu, zbieramy się, szykujemy się, zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie. Ta łąka, co jest przed nami, to jest przekopana, ponieważ tu już ostro szukają obrączki, ale mamy bardzo fajnie zbronowane pole. Z boku mamy też pole ładnie przejechane, też z pozwolenia. I dalej mamy łąki aż pod same domki. Też oczywiście na wszystko są pozwolenia, nie? Więc śmigamy.
Nawet nie czujesz, kiedy rymujesz, jest gitara. Dobra, dzisiaj nie będę robił... Nigdy tak dokładnie nie robiłem jak dzisiaj. Uwaga.
No dzień dobry, bardzo fajny sygnał.
No dzień dobry, mam bardzo fajny sygnał. Z łyżką. <laughs> Alu.
A ja drucik.
Co to jest? <clears throat> Też ładnie wysoko. Blaszka malutka. Ale tu jest sygnałów. Ja pierdziu. I mamy. Mamy, mamy, kochani. Mamy guziczek. Nie jestem specjalistą guzików, ale dla mnie to jest gorejący granat. Ładnie z łóżkiem. Zobaczcie. Jest bardzo miło. Jak na początek. O nie, przynajmniej tak daleko wyleciałeś. Mogłeś tu iść.
Bliżej trochę.
Hmm. Jest moneta. <laughs> W P R L, kurwa. Taki stopiony.
Że kawałek alu po prostu jest, rozumiesz?
Ja mam.
Drucik na wierzchu.
Co?
Drut na wierzchu praktycznie.
O, patrz.
Cewką go puknąłem.
To wcześniej to rzuciłem tam na tą... Kilka śmieci rzuciłem wcześniej na tą drogę tutaj pomiędzy polami.
Ciebie łapię.
Co?
No, twojego łapałem.
Jak to?
No tak to.
To jest niemetalowe.
Nie, a uzwojenie w środku z czego? <laughs> Z gliny? Drucik. Hmm. Zobaczmy co to. Pan drucik. Hmm.
Chyba jest tam.
Niski sygnał. Może być folika. Nie.
No właśnie. Rzymole. To nie coś siali tym, czy co?
Epoka Amelinium.
Amelinowa.
No.
Nie pomalujesz, ale...
Nie wiem, czy zobaczycie.
Dobra, ważne, o to chodzi.
Jak się fajnie... To tylko P R L, ale zobaczcie, jak się fajnie ułożyła.
Kurwa. Masakra.
Tylko P R L. Albo i nie P R L. P R L. Ładny sygnał ominięty. Zobaczmy, co to będzie. osiemdziesiąt równiutkie. Czy nie będzie kawał alu znowu? Nie. Mamy monetę. Mamy kolejne dziesięć feningów. Maciek jedno. Ja jedno. Ale tak zżarte.
No co my tu mamy? My tu mamy raczej <clears throat> szeląg, oj, Jana Kazimierza, patrz po rozmiarze, czyli boratynkę. Albo szeląg litewski. No, nie jestem w stanie określić, ale patrząc na rozmiar, to raczej tak. To jest ta moneta. Kapsel. I mięsne spaghetti. Zobaczmy. Cóż to. Mamy na wierzchu. Jest moneta. Jedna, druga kopiejki. Troszkę przeschnie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Kawałek podkowy. Sporo jej brakuje, niestety. Ale sprzątamy, zabieramy. Żelazo. Głębsze. Dobra. Mmm, uciekło. Zabieramy.
Tam sobie zobaczysz. Wygląda, no nie wiem, może to śmieć zwykły, ale... No nie wygląda, kurwa, tak to.
Nie, to jest brąz.
Z brąz? No to możesz sobie tam oznaczyć. Gdzie jest to?
To jest brąz.
O weź.
Panie Macieju.
Co to jest? Przeworsk?
No, może być. Patrząc na całość, co tu się trafia, to jak najbardziej.
A co jeszcze znalazłeś?
Cztery monety, dwie na twojej stopie.
Chuj ci w dupę. Tak dobrze, że chodzę, kurwa, dobra? Się ciesz, kurwa, że tak.
<laughs> Stopą do góry.
Pokaż, co tam masz jeszcze?
No sam mam ten, buraśki mam, mam pół kopiejki.
O! O! A ja pięć feników ładnych.
No to słyszałem, jako krzyki godowe dawałeś.
No? Ja dałem pięć feników to
Dobra, tylko wiesz, tutaj będzie problem z datowaniem tego trochę, nie? Wiecie, Maciek do mnie właśnie mnie przywołał, przyleciał do mnie i mówi: Paweł, chyba coś tu fajnego jest, coś godnego uwagi, odsłoń światło.
Spytaj. Dobra.
Będziemy, postaramy się to zdatować, ale mi to brązikiem zajeżdża. Oczywiście miejsce znaleziska będziemy zaznaczać na G P S-ie, przekazujemy informacje tam, gdzie powinny być. Tu jest dołeczek, nie jest za mocno głęboki.
Płyciutko.
Maciek jest sam zdziwiony, co znalazł. Dobrze, będę musiał wycinać, bo Maciek mówi różne rzeczy. <laughs> Ale jest szczęśliwy. Dobra. To działamy dalej. Jakieś takie coś zdobione. Zajeżdża ołowiem strasznie. Ciężkie. Zobaczcie. Ma sto procent dołów. Jest monetka. Mamy dwa grosze z drugiej R P. No, weź się wyłącz. Piękne są te monety, oczywiście okres międzywojenny. Ja je bardzo lubię i doceniam.
Rzecz nie musi mieć trzysta, czterysta czy pięćset lat, żeby była ładna i godna uwagi.
Za duże.
E, słuchajcie, my kończymy, słońce nas razi.
Wszystko mam za duże.
Maciek chciał się bluzą pochwalić, ogólnie oboje się chwalimy bluzą, jakie mamy bluzy firmowe. Maciek ma mniejszą, nie?
Dostałem.
Bo ma dziecięcy rozmiar S-kę. Ja jestem...
pięć, dziesięć, piętnaście zamawiamy.
Ja jestem, ja jestem, wiesz, yy, po hot dogach spuchłem, yy, więc <laughs> chociaż Maciek też chce spuchnąć.
Jedziemy na następnego. Tak, ja też chcę spuchnąć.
Yy, no mam, mam, mam eleczkę, nie? I dla, dla Bartka też jest L-ka, yy, więc yy, reszta jest spuchnięta, tylko Maciek jest bidny, wygłodniały, nie?
No.
Na państwowym się jeszcze nie dorobił. Nie? No, było dzisiaj ok, naprawdę było przyjemnie, Maciek znalazł fajnego ringa, mamy fajny, parę fajnych maniaków, kończymy.
Jedynie garba. Znaczy to jest uszczelka, ale Paweł powiedział, że to ring i tak niech zostanie.
Tak, tak, uszczelka od Ursusa z epoki <laughs> najszybciej średniowiecznej, nie? Dzięki, trzymajcie się.